Zdroju J K H G K S po raz czwarty w sesji półfinałowej mierzy się z G K S-em Katowice. Tak wygląda skład G K S-u Katowice. Oczywiście, a spójrzmy, jak wygląda skład gospodarzy, którzy za chwilę pojawiać się będą na tafli. Dominik Pasi, Grzegorz Pasiut. Pierwszy krążek pada łupem, grać bardziej komfortowo, ten margines błędu jest nieco większy. A Katowiczanie w ataku, Lackowicz. I zatrzymana, ale dwójkowa szansa Jastrzębian. Szpirko jest w środku. Pierwsza interwencja. Brakło jednak centymetrów, a teraz Olson w odpowiedzi. Pierwsza za bramką Johna Mareja. Udało się go odzyskać. Strzał z Bulika. Mało nalewajka. Rajameki, ładnie zawiązana jest ta akcja. Marej z kłopotami, ale jednak szczęśliwie. I została przy kiju. Ale odpowiedź Jastrzębian trwa i Rzacki, ależ brakło niewiele by... Przede wszystkim dla Katowiczan coraz groźniej. Arrak, świetny strzał. Marrej nie roż. Martiszka. Strącony krążek, ale zdecydowanie wysoko uniesiony. I choć Jarosz, ten scenariusz po dwóch meczach był podobny, ale o tym może za moment. Szpirko, Marej, Szpirko nie ma dobitki. Świetna interwencja. Sokaj. Wczoraj dwa gole na jego koncie. Sokaj dziś też kapitalnie wjeżdża przed bramkę Lackowicza i wiedzą niż napastnik jemu. Ale wiemy doskonale, że tak gra bramkarz G K S-u Katowice, Starzyński. Już rozpoczęta gra po wrzuceniu z buliku. Marklund, okazja, Olson, szansa, gol! jeden do zera dla drużyny G K S-u Katowice. Ta dobitka już skuteczna. Dobry był okres gry Jastrzębskiego Klubu Hokejowego, ale ostatecznie skuteczność to na razie jest coś, co cechuje Katowiczan tutaj w Jastrzębiu, a szczególnie tych, którzy są za w fazie play-off. I ruszają Katowiczanie po drugie trafienie. Pasiut! Znów Lackowicz musiał się natrudzić, troszkę zdeprymować się, kiedy wiadomo, że idzie dobrze. Winikainen! Odbity krążek jednak Frunio kim czysto prezentują się jedni i drudzy. Fraszko na środek do Pasiuta. Lackowicz nie wysyła tutaj Marklund jeszcze w potyczce z Magiczernem, a Jastrzębianie w ataku. A nie Starzyński. Starzyński przed bramką Mareja. Starzyński! Nie ma gola, nie ma też Przewia, nie Starzyński, Starzyński przed bramką Mareja, Starzyński! Nie ma gola, nie ma też przewinienia, ale będzie przewinienie później, dlatego że już wywiązały nam się bójki. Rzacki ruszył w stronę Monto i tam się dzieje przy bramce Mareja. Również tych sytuacji nie potrafią, przynajmniej jak do tej pory, wykorzystać. Po dwóch graczy z jednej i z drugiej. Urbanowicz. Rajameki czekałby nie spalić, nie ma spalonego. Urbanowicz prosto w Mareja i trójką Jastrzębianie, Sokaj, w środku jest Marklund, rozegranie akcji, Lackowicz, nie ma dobitki.
A kto wie, czy zwieńczeniem nie będzie powołanie do reprezentacji Polski. A teraz Katowice. Był tutaj taki mecz z Energą Toruń, kiedy Maciej Urbanowicz strzelił niemal równo z czerwoną linią, a jednak znalazł lukę. Gol! Dominik Paś! Mówiłem, że zawodził do pewnego momentu. Ale teraz krążek spadł mu pod kija, że stał półtora metra od bramki. No to bez zastanowienia huknął w jej kierunku i w ten sposób Jastrzębianie doprowadzają do wyrównania. Marklund i Rzacki, przepraszam, Jastrzębianie. Kuk, Kuk mierzył, ale w sytuacjach Jastrzębianie skupiają się na tych wszystkich innych elementach, a Katowiczanie po prostu grają swoje i wystawienie krążka przez Kuka i gol! dwa do jednego prowadzi G K S Katowice. Ciężko pracowali Jastrzębianie na odrobienie strat, ale mówiłem, że to jest właśnie ten moment, nerwowy moment w meczu. I Jastrzębianie skupiają się na zupełnie innym. Paś. Dominik Paś, ostry był kąt, Marej razu uruchomić Bagin Jarosza, nie wyszło. Sokaj, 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 niebezpiecznie, Sokaj szukał piątej dziury. Isaka Monto. Szpirko i Martiszka w walce z Lehtimakim i zawodnikiem G K S-u Katowice, Isaką, który zdobywa trzeciego gola w tym meczu. Świetnie znalazł się Isaka, błyskawicznie, kilka ruchów, od razu ustawienie nadgarstka i trzeci gol dla drużyny z Katowic. Zbyt w prawą stronę przesunął się Lackowicz, jak widzimy. Pasiut, Delmas, Fraszko odbija Lacki w tym meczu. Będzie kara, sygnalizacja na Jastrzębian, Lackowicz i Monto. Wartinen, jeszcze jedna wrzutka, Lackowicz spojrzał do końca tej tercji, Sokaj, Sokaj, Lackowicz. Hokejowy G K S, G K S Katowice. Zaczęliśmy przed bramkę Monto, ależ spudłował w doskonałej. Blisko przy nim był Szpirko. Marklund sprytnie przepuścił do Olsona. Olson! Nie najlepiej. Paś rozpędzony z powrotem do Iżackiego. Nie ma spalonego. Utrzymali krążek na niebieskiej. Marej. Fraszko. Fraszko odważnie między trzech. Bartosz Fraszko. Są na lodzie.
Cztery gole Grzegorza Pasiuta, trzy Bartosza w fazie play-off, a teraz kapitalne trafienie! Fenomenalny gol Sokaja! Znalazł miejsce przy tym bliższym słupku, nie spodziewał się absolutnie tego strzału Jakub Lackowicz. No i to jest chyba pożegnanie z tym meczem zespołu J K H G K S Jastrzębie. Znów obcokrajowcy, podkreślam to słowo. Nie przepuścił Łukasza Nalewajki, ale jeszcze szansa przed Jastrzębianami. Marej świetnie barkiem broni strzał. Ale na razie Katowiczanie są rozpędzeni, mają ten swój styl. Świetnie Miarka. Martiszka. Blisko Marej. Chwilę rozpoczną się ostatnie dwie minuty. Mateusz Bepiersz. Bepiersz w ataku, ustawiony jednak tyłem do bramki. Jeszcze wystawił ten krążek. Zdziałać, ale trudno. Przychodzi im tworzenie sytuacji. Może jeszcze ostatnia. Marej. Starzyński. No teraz będzie pierwsza w tym meczu kara dla Katowiczanina, ale Starzyński nie pozostaje dłużny. No i na koniec wywiązała nam się jeszcze potyczka. No i zobaczymy, czy to wystarczy na to, by coś się zmienić. Raja Meki jeszcze będziemy mieć jedno. Dziś G K S Katowice gratuluję Marejowi, ale może gratulować całej swojej drużynie. Dobry, e, dobry w wykonaniu ten mecz. E,